Radio Katowice.
Historyczna sala Sejmu Śląskiego, miejsce, które od wielu lat ogniskuje najważniejsze wydarzenia w naszym województwie. Dziś już za chwilę poznamy finalistów i laureatów 12. edycji wojewódzkiego konkursu Prawda i Kłamstwo o Katyniu. To wyjątkowa data, ponieważ tutaj w sali Sejmu Śląskiego znajdujemy się w przededniu setnej rocznicy wybuchu trzeciego Powstania Śląskiego. Dlatego historia powstań i historia zbrodni katyńskiej w tym miejscu łączą się. Mamy też tak zwaną i dobrze powiedzianą sztafetę pokoleń, ponieważ 12 lat temu ta sztafeta została rozpoczęta przez europoseł Jadwigę Wiśniewską, a młodzi ludzie przez lata ją kontynuują. 12. edycja, wielkie emocje. Kto wygrał, przekonamy się już za chwilę.
Serdecznie witam Państwa na uroczystej gali finałowej wojewódzkiego konkursu Prawda i kłamstwo o Katyniu, organizowanego od 12 lat przez panią europoseł Jadwigę Wiśniewską.
Drodzy finaliści i laureaci 12. edycji konkursu Prawda i Kłamstwo o Katyniu. Ten konkurs organizuję od 12 lat i do tej swoistej sztafety pokoleń zameldowało się 2695 uczniów z województwa śląskiego. W tym trudnym roku, w czasie pandemii, do zadania stanęło 190 uczniów z 78 szkół naszego województwa.
Piotr Ucherek ze Szkoły Podstawowej nr 3 imienia Bohaterów Westerplatte w Lublińcu w swojej pracy szuka odpowiedzi na pytanie, czym dla niego, ósmoklasisty, piętnastolatka, jest Katyń.
Czym dla mnie, ósmoklasisty, piętnastolatka, jest Katyń? Katyń jest symbolem okrucieństwa, bestialstwa, zakłamania, pogardy dla inteligencji, patriotyzmu Polaków, a w końcu i dla naszych ludzkich uczuć.
Piotr Ucherek, pierwsze miejsce szkoły podstawowe. Gratuluję ci serdecznie. Powiedz mi, czy ty zawsze interesowałeś się historią?
No, z historii zawsze miałem dobre oceny i właśnie jest to jeden z moich ulubionych przedmiotów.
Powiedz mi, historia katyńska, jak podszedłeś do tematu?
No bo właśnie z mamą zawsze od jakiegoś czasu zainteresowaliśmy się grą Open Caching i też znaleźliśmy tam właśnie takie miejsca, które nawiązują do zbrodni katyńskiej.
To teraz przybliż, co to jest za gra Open Caching, bo może nie wszyscy wiedzą.
No to wchodzi się na stronę i na mapie są zaznaczone skrzyneczki i trzeba wpisać w nawigację współrzędne i jak się już dojedzie do tego miejsca, w którym jest gdzieś ukryta ta skrzyneczka, trzeba ją znaleźć. I są różne, na przykład typy jest, gdzie po prostu trzeba szukać w pobliżu, są zagadki i są różne jakby typy tych skrzyneczek.
I ty na tej podstawie zbudowałeś swoją opowieść o zbrodni katyńskiej.
No tak połączyłem jakby te miejsca tych skrzyneczek.
Pani europoseł, za nami 12. edycja konkursu. Ja sobie tak policzyłam, że pierwsi laureaci to dzisiaj już dwudziestokilkulatkowie, prawie trzydziestolatkowie. Czy pani ma świadomość tego, że pomysł, który pani zrealizowała, sprawił, że wyrasta nam pokolenie odpowiedzialnych ludzi, myślących o historii?
Szczerze powiem, że organizując po raz pierwszy w 2009 roku ten konkurs, mając absolutnie na uwadze to, że trzeba zadbać o to, żeby prawda o Katyniu funkcjonowała w obszarze publicznym, w świadomości publicznej. Nie marzyłam nawet, że ten konkurs będzie tak pięknie się rozwijał, bo przez te 12 lat nieprzerwanie co roku, pomimo różnych przeciwności, jak również i pandemii, w tym i w poprzednim roku, konkurs się odbył i paradoksalnie pandemia spowodowała, że uczniowie sięgnęli po zupełnie inne formy wyrazu, odnosili sprawę katyńską do swojego codziennego życia i utworzyli taki most w wielu pracach wskazujący na to, że ta umiejętność odróżniania prawdy od kłamstwa jest ciągle aktualna i ciągle potrzebna. Jestem przekonana, że każdy uczeń biorący udział w konkursie jest zwycięzcą, bo zwyciężają ci, którzy walczą o prawdę.
Dawid Pawlik, drugie miejsce w kategorii szkoły ponadpodstawowe, 12. edycja wojewódzkiego konkursu Prawda i Kłamstwo o Katyniu. Dawid, ty wcześniej już startowałeś w tym konkursie, czy to jest twój pierwszy raz i od razu miejsce drugie?
Właśnie można powiedzieć, że to jest mój debiut, ponieważ w tym konkursie biorę udział pierwszy raz.
Historia przez ciebie opowiedziana czego dotyczy?
Postanowiłem zrobić w takiej formie, że na początku wcieliłem się w rolę narratora, a narratorem była śmierć. I ta śmierć właśnie widziała Polaków uciekających właśnie z Katynia i postanowiłem wcielić się w rolę narratora.
Panie marszałku, historyczne miejsce, sala Sejmu Śląskiego, młodzi ludzie, którzy podjęli się bardzo ważnego tematu, opisu zbrodni katyńskiej. Łączy się to wszystko z tym, że historia naszego województwa ma wiele twarzy i coraz młodsi ludzie podejmują bardzo ważne dla nas wątki.
Tak, i czują to przede wszystkim, to moja taka ocena, jak były prezentowane teraz na sejmiku fragmenty tych prac. Naprawdę niesamowita ręka, niesamowita interpretacja tych faktów. I cieszy to, że młode pokolenie tak oddanie podchodzi do tego tematu. Jestem przekonany, że to zostanie ich w sercach i umysłach na długie, długie lata i będą tą sztafetą pokoleń na lata przyszłe.
Młodzi ludzie zmierzyli się z bardzo trudnym tematem zbrodni katyńskiej. Za nami 12. edycja wojewódzkiego konkursu Prawda i Kłamstwo o Katyniu. Poznaliśmy laureatów, poznaliśmy finalistów. Tutaj w sali Sejmu Śląskiego, miejscu wyjątkowym. Myślę, że dla tych młodych ludzi jest to także wskazówka na przyszłość. Zaczynają w sali Sejmu Śląskiego. Być może za kilkanaście lat będą zasiadać tutaj w tych ławach jako posłowie ziemi śląskiej, czego im oczywiście życzymy. A my już teraz zapraszamy Państwa na 13. edycję wojewódzkiego konkursu Prawda i Kłamstwo o Katyniu. Edycję, która odbędzie się już w przyszłym roku.
Radio Katowice.